Hej, z tej strony siostra Agaty i przygotowałam dla niej małą niespodziankę. Za chwilę Wam pokażę, co to i zobaczymy później jej reakcję, jak będę jej wręczać. I Agata wklei to do siebie, do filmu na swój kanał. Pa! Do zobaczenia!
This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface. You melt the ice behind my soul.
Właśnie skończyłam robić kartkę, niespodziankę, którą przygotowałam dla Agaty i wygląda ona tak, że taka o. No i może coś jeszcze do tego wymyślę.
Dzień dobry. O, wiedziałam! Muszę naładować aparat. Dzień dobry. Mamy nowego członka rodzinki. Ale to później wam pokażę. Tak, mamy pieska. I zaczęłam nagrywać, bo Natalka do mnie dzwoniła i pisała wczoraj, że mam dzisiaj nagrywać, bo ma dla mnie niespodziankę, więc pewnie jak dzisiaj będę nagrywać, to dzisiaj od razu dodam film, bo jest czwartek. Martynka za chwilę idzie do szkoły. I widzimy się po szkole, albo jak będę szła po Natalię, albo Martynę zaprowadzić, tylko muszę iść teraz aparat naładować i ogarnąć się Martynę do wyjścia, więc zobaczymy się później. Ale że co?
Patrz.
Ale musisz wziąć dalej, jak mam nie być widać. O, dobra, tak mi wystarczy.
Czekaj. I tu masz... Nie, musisz obrócić i musisz zeskanować ten kod i musisz wtedy chwilę poczekać. Bo włączy się piosenka. Tak, musisz obrócić.
Okej.
Musisz zeskanować ogólnie.
<laughs> Serio?
O, dobra, zeskanowało się. Jak włączysz, teraz musisz poczekać. Czekaj.
Ale to jest wybrany fragment?
Czekaj.
Czy to jest cała piosenka?
To nie, czekaj. Fragment. Ale poczekaj, bo ja muszę ten.
I ty to wycięłaś? <laughs>
Kurde, poczekaj. Mi się nie chce włączyć to, co mam. Poczekaj. Nie, nie otwieraj.
Ty na papierze od tego? Od zdjęcia zrobiłaś?
No. Czekaj.
To nie to.
To nie to.
Kurde! Próbuję znaleźć. No i mi się co innego włącza. Czekaj.
Znów podjeżdżam sprawdzić, czy się u ciebie świeci, a to zbieg okoliczności. Domek głuchy myśli, czegoś się obawiasz, czegokolwiek się boisz. Patrzę, reaguję, nic ci nie grozi. Będę drogowskazem, kiedy tylko zabłądzisz. Wiatrem w twoich żaglach i kołem ratunkowym. Będę twoim ale szczęście, będę twoim z głowy.
Ale beka!
Będą ci mówili, że to wszystko anioły. Będę pożarem, który spali twoje teczki. Kiedy poczujesz nienawiść, będę zanikiem pamięci. Będę twoją odpowiedzią i piątą kreską zasięgu. Będę siłą argumentu i stalą dla twoich nerwów. Radą, którą sobie dasz na pustyni mapą do studni. I zatrzymam każdy pociąg, na który się spóźnisz. Ja to każde dane tobie słowo, zawsze będę z tobą, chociaż nie będzie mnie obok.
Niby nie, ale no weź.
Tu mam jeszcze...
Ja wcale nie płaczę, to po co mi się oczy, tak?
<laughs> Przeczytasz sobie?
Ja że malowałam. Co to?
Mam dla ciebie bukiecik.
A weź, bo ja płakam. Ja nie chcę płakać. Ja nie chcę płakać. Hej, dostałam bukiecik! One zostaną ze mną na zawsze. Będę ich wszędzie brała tam, gdzie się przeprowadzę. Jeszcze mam czytać? A ja mam czytać głośno?
No. Nie, nie, nie musisz czytać głośno.
Nie czytać. Kurczę. A co się takiego stało?
Nic.
<laughs> A że ci się chciało to wszystko rysować. A ty to pokazałaś? Czy jednak Agata jednak ma emocje?
No.
<laughs>
<laughs> No, po części tak.
Czy to wszystko... A dlaczego? Aha, w takim sensie o to ci chodziło?
No.
<laughs> A skąd wzięłaś? Ty to sama rysowałaś?
No.
No ja się nie dziwię, dlaczego tobie to 5 godzin spędziłaś na tym.
A o co chodzi z teczkami? <laughs> A może te złe teczki? <laughs> No nie wiem. Dobra, już starczy. <laughs> No, z tymi nerwami, no to jest racja, nie? Po prostu. Ja się nie spóźniam na pociągi, tak? <laughs> Zdjęcia wyklepałaś.